Opadające kąciki ust. Co możemy z nimi zrobić? Możemy z jednej strony wzmacniać te mięśnie, które podciągają nam kąciki ust w górę i rozluźniać te, które się napinają i ciągną je w dół. Pokażę Wam ćwiczenie jogi twarzy i element masażu rozluźniającego. Zaczniemy od ćwiczenia, które nam będzie podciągać kąciki ust do góry. W tym celu przyłóż dłonie w kącikach ust, aby zabezpieczyć tutaj skórę przed marszczeniem się. Zawiń usta do środka, ale w taki sposób, aby również nawinąć kąciki ust, to jest do środka na zęby, i wykonuj uśmiech do swoich górnych trzonowców w ten sposób. I rozluźniamy. I rozluźniamy. Powtórz to ćwiczenie około 15 razy. A teraz masaż. Masujemy się na olejek. Smarujemy tutaj obszar wokół ust oraz usta olejkiem. Przykładamy palce środkowe do brody i do dolnej wargi i masujemy okrężnymi ruchami bardzo dokładnie zarówno dolną wargę, jak i brodę, a także tutaj bardzo dokładnie obszar przy kącikach ust. Potem możemy sobie przejść na górę i również bardzo dokładnie wymasować. Wy oczywiście ten masaż wykonajcie dużo dłużej.